Mam wrażenie, że w ostatnim czasie moja umiejętność do rozpoznawania zwierząt drastycznie zmalała. Otóż kupiłem sobie ostatnio ciasteczka w kształcie zwierzątek. No i rozpoznaję, tutaj jest misiu, tutaj jest, znaczy tu jest słoń, tu jest żółwik, jakiś wielbłąd, piesek, koń, bardzo ładnie, kaczuszka bardzo ładnie im wyszła, tutaj sowa. Tutaj mam trochę większy problem, ale to chyba jest kot. Tutaj natomiast no twarz jest owieczki, ale chyba reszta jest no lwa, ogon i tak dalej, więc to chyba lew, bo w sumie też pasuje, też się wybroni. Natomiast tutaj już mam większy problem, bo powiedziałbym, że to jest stojąca kaczka albo jakiś może pingwin. Nie wiem, znaczy kaczka to nie jest, no bo tutaj jest już kaczka, prawda? Więc to nie ma, dwóch kaczek na pewno by nie było. Nie wiem, jakby należąco. Myślałem, że królik, że tu jest ten ucho, ale skrzydło, królik ze skrzydłem, może o to chodzi, jakby nie jestem pewien, co to jest. Może rzeczywiście jakiś pingwin. Natomiast powiedzcie mi, co to jest. Jakby, czy to ma być jakieś coś małpopodobnego, czy jakby to wygląda jak jakieś monstrum z horroru tak naprawdę, szczerze powiedziawszy, no <laughs> nie wiem, no żółwik jest bardzo fajny, no i słonik jest bardzo fajny, no misia rozpoznaje, no tutaj zwierzątka super są wszystkie, ale co to jest?